No to witam po feriach, czyli powiedzmy, że zaczynamy drugi sezon felietonu Klasyka. I od razu temat, który budzi ostatnio sporo emocji, zarówno w motoryzacji, ale i w ekologii. Zawsze myślałem, a przynajmniej tak mi wmawiano, że lobby paliwowe z krajów arabskich jest na tyle silne, że nie dojdzie do ograniczenia ich wpływów z ropy, a co za tym idzie, samochody spalinowe mają pewne miejsce na świecie. Przynajmniej do czasu, kiedy jest ropa. Ale jednak nie. Co pokazują ostatnie lata, zakazy sprzedaży nowych samochodów spalinowych i lobowanie aut elektrycznych. I wydawałoby się, że sprawa jest przesądzona, wyrok wydany, termin egzekucji obwieszczony. I nagle cały na biało wjeżdża on, Rowan Atkinson, szerzej znany jako Jaś Fasola. A swoją drogą, gość ma strasznie przerąbane. Mam wrażenie, że to jest najbardziej zaszufladkowany aktor wszechczasów. No i wspomniany Jan napisał artykuł, w którym podaje w wątpliwość ekologiczność elektrycznych samochodów. Mało tego, jako ich użytkownik stwierdza, że został oszukany. Bo ekologiczny samochód okazuje się mniej ekologiczny, niż by się wydawało. W Wielkiej Brytanii mają, mam wrażenie, że mają jakieś rozdwojenie jaźni, bo z jednej strony Rowan Atkinson został oskarżony o szerzenie poglądów szkodliwych dla postrzegania aut elektrycznych, co było jednym z tematów posiedzenia brytyjskiej Izby Lordów. Aktorowi zarzucono, że napisał jeden z najbardziej szkodliwych artykułów na temat samochodów elektrycznych, co miało wpłynąć na spowolnienie sprzedaży elektryków. A z drugiej strony ta sama Wielka Brytania już ogłosiła przesunięcie zakazu sprzedaży samochodów spalinowych z dwa tysiące trzydziestego roku na dwa tysiące trzydziesty piąty. A co takiego strasznego napisał Atkinson? Prawdę. Ona zawsze boli, jeśli nie jest zgodna z aktualnie panującym trendem. No bo powiedzmy sobie szczerze, samochody elektryczne, przynajmniej takie jakie mamy teraz, nie są ekologiczne. Jeśli weźmiemy pod uwagę tylko samą jazdę, to rzeczywiście nie emitują one żadnych szkodliwych gazów. Ale jeśli uświadomimy sobie, jak groźne dla środowiska jest wydobywanie chociażby litu potrzebnego do produkcji akumulatorów, to już tak wesoło nie jest. A to dopiero początek. A produkcja prądu w takich krajach jak nasz, no i późniejsze składowanie zużytych ogniw.
Żeby nie było, jestem fanem nowych technologii. Samochody elektryczne same w sobie też bardzo mi się podobają. Ale mam problem z elektrykami. Zresztą już nic nie mówię, bo jeszcze stanę przed komisją sejmową za to, że... A swoją drogą, może wtedy miałbym więcej subów i lajków? A na koniec pytanie. Czyżby to lobby paliwowe zatrudniło Rowana Atkinsona, by ten przywrócił stary ład?